Trwa kolejny nabór do Straży Miejskiej w Częstochowie. Strażnikiem może zostać osoba, która ukończyła dwudziesty pierwszy rok życia i posiada polskie obywatelstwo. Korzysta z pełni praw publicznych, posiada nienaganną opinię, nie była karana przez sąd i ma uregulowany stosunek do służby wojskowej, a ponadto posiada co najmniej wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz odpowiednią sprawność fizyczną i psychiczną.
Straż Miejska w Częstochowie po raz kolejny w tym roku prowadzi nabór do Straży Miejskiej jako aplikant na Strażnika Miejskiego. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą służyć mieszkankom i mieszkańcom miasta. Wszystkie wymagania ustawowe są zamieszczone na naszej stronie internetowej bądź w Biuletynie Informacji Publicznej. Zapraszamy wszystkich chętnych, aby się zapoznali.
Po spełnieniu wymogów formalnych na kandydatów czekają testy.
Każdy kandydat będzie musiał przejść test psychologiczny, napisać test humanistyczny, a także przejść test sportowy, na który składa się bieg na sześćdziesiąt metrów, bieg na czterysta metrów oraz pchnięcie piłką czterokilogramową.
Dokumenty należy składać w siedzibie Straży Miejskiej do pierwszego września.